Ruszył es em esowy system powiadamiania o ważnych rzeczach, które dzieją się w Tomaszowie Mazowieckim. Żeby takie powiadomienia es em esem dostać, należy złożyć oświadczenie w Urzędzie Miasta z numerem telefonu. Dzięki temu będziemy mogli wysyłać krótkie wiadomości es em es. A co w tych wiadomościach? Między innymi powiadomienia o należnościach, na przykład o terminie zapłaty, e, od podatku od nieruchomości, mm, ale też innych podatkach. Em, siedem dni przed upływem terminu takiego es em esa otrzymamy, natomiast jeżeli zaległości pojawią się na naszym koncie, otrzymamy takiego es em esa nie później niż dziesięć dni po upływie terminu. Jeżeli w ciągu siedmiu dni z kolei zapłacimy należność, unikniemy kosztów wysyłania powiadomienia, e, o tych należnościach. E, tym es em esem otrzymamy także informacje o wydarzeniach kulturalnych w mieście, na przykład, e, takich jak kino na Leżakach, ale też innych, a tych na pewno w najbliższym czasie w mieście nie zabraknie. Mm, otrzymamy także informacje o zagrożeniach, na przykład nawałnicach czy burzach, które chociażby ostatnio przechodziły przez, e, nasze miasto. Zapraszamy wszystkich do składania oświadczeń. Bez tego nie będziemy mogli wysłać es em esa. Potrzebna nam jest Państwa zgoda na to, żeby taką wiadomość Wam wysłać. Oświadczenia można, e, pobrać w każdym wydziale Urzędu Miasta, a także na stronie Urzędu Miasta w w w kropka tomaszów maz kropka e u. E, Wystarczy wpisać numer telefonu, podpisać się i złożyć w Urzędzie Miasta, wysłać, em, pocztą, e, lub też przez ePUAP. Niestety nie honorujemy, e, skanów tych oświadczeń wysłanych mailowo. Zapraszam jeszcze raz do składania oświadczeń w Urzędzie Miasta. S M S z ważną informacją na pewno będzie idealnym środkiem komunikacji z Państwem. Ruszył nabór do, y, samorządowego przy-, żłobka numer jeden w Tomaszowie Mazowieckim. Wnioski można pobierać do dziesiątego czerwca, do jedenastego można je składać przy ulicy Strzeleckiej dwanaście. Natomiast osiemnastego czerwca zbierze się komisja, która, e, wyłoni dzieci, które do żłobka się dostały. W pierwszej kolejności będą przyjmowane dzieci, które już do żłobka uczęszczają oraz, e, te, które mają wskazania do uczęszczania do żłobka, wskazane przez P C P R, M O P R, e, dzieci rodziców, którzy są niepełnosprawni, którzy mają stosunek do pracy lub z innych powodów nie mogą podjąć pracy. Jeżeli, e, Państwo spełniają, e, powyższe kryteria, dokumenty należy dołączyć do wniosku i złożyć w samorządowym żłobku numer jeden. Mm, Żadne inne dokumenty nie będą już potrzebne. Przypominam, wnioski można składać do jedenastego czerwca, do dziesiątego można je pobierać.